To musiałeś być ty. Nienawidzę cię. Czemu z drzwiami? Trzeba było nie chować się jak złodziej. Czego chcesz? Zobaczyć cię. Ale nie masz tego, czego szukam. Dlatego schowałeś się w szafie? Najpierw byłeś szpiegiem mojego ojca. Potem prowadzałeś się z Walerią. A teraz stałeś się naczelnym plotkarzem szkoły? Chciałem zobaczyć ofiarę mody. Wynosz się stąd. Już wychodzę. Mogę powiedzieć Gastonowi i wylecisz ze szkoły. Zbieraj się. Jesteś żałosna. To lepsze niż bycie prostakiem, zdrajcą i kłamcą. Nienawidzę cię. Dziękuję, że wybraliście moje zajęcia. Będziemy się dobrze bawić i uczyć. Dzięki muzyce można zapomnieć o problemach i uwolnić duszę. Super. Fajnie pan opowiada. Zgadzam się z profesorem Beethovenem. Od lat mnie tak nie nazywano. Jestem wzruszony. Więc zaczynamy lekcję. Możemy? Kto z Was śpiewa albo gra na jakimś instrumencie? Ja gram na gitarze i perkusji. Idź po gitarę, zagrasz coś dla nas. Poważny? Dobry pomysł. Biegnij, czekamy. Ja gram na tamburynie i śpiewam. Roberta też. Miło pana widzieć na pierwszej lekcji. Są grzeczni? Jeden z uczniów dzisiaj nie przyszedł, ale będzie uczestniczył w lekcjach. Kto? Miguel Arango. Dopiszę go do listy. Pewnie poszedł do Zoo odwiedzić rodzinę. Żeby tylko nie zamknęli go w klatce. Nie widzieliście może profesor Hildy? Nie. Wątpię, by się pojawiła. Widziałem w południe, jak wychodziła ze szkoły. Dziękuję. Jak dobrze, że przyszłaś. Tylko ty mnie wysłuchasz. Nie mogłam cię zostawić w takiej chwili. Koluczy to kredyn, jak mało. Tata nie jest taki najgorszy. To Waleria ma na niego zły wpływ. Robi mu pranie mózgu. Działają we dwójkę. Są wspólnikami. Obiecuję, będziesz miała przyjęcie. Naprawdę? Uczcisz swoje urodziny, albo nie nazywam się Almarej. Pomożesz mi? Dlatego przyszłam. Podaj mi datę i zaczynamy operację Przyjęcie mi. Podoba mi się. Kiedy masz urodziny? Tutaj. To najwspanialszy dzień w roku. Nie. Co? Za mało czasu na przygotowania? Ja zaraz padnę na zawał. Co ci jest? Nic takiego. Tego samego dnia są urodziny Roberty. Co? Taki sam znak Zodiaku co Roberto. Jaki Roberto? Mówię o twojej córce. Muszę zmienić znak Zodiaku. Dlaczego? Obecny jest nieprawdziwy. Nie masz na to wpływu. Żadna z was nie może zmienić swojej daty urodzenia. Czemu nie? Zmienię przynajmniej znak. To niemożliwe, żeby przytrafiały nam się takie same historie. Może wybiorę ryby, albo strzelca, albo poproszę o osobisty znak, tylko dla mnie. Mija kolucci. Nikt inny nie będzie mógł go mieć. Bądź rozsądna. Chyba można coś zrobić. Pójdę do sądu. Będę się procesować. Przeszkadza ci, że masz ten sam znak co moja córka? Może dziwnie to zabrzmi, ale jesteście do siebie podobne, co? Czasami. Obie jesteście spontaniczne, wrażliwe. Wystarczy. Spójrz na córkę, a później na mnie. Żadnych podobieństw. Jesteście młode, ładne. I obie bardzo kochane. W czym problem? Skoro twoja córka ma urodziny, nie będziesz mogła mi pomóc. Ona nie chce przyjęcia. Naprawdę? Nie lubi świętować urodzin. Zawsze tak było. Więc mogę na ciebie liczyć? Jasne, znasz ją, tylko ty mi pomarzysz. Nie martw się, Roberta ma inne zainteresowanie. Mogłaby wyjechać na rok do Chin. Kto tam? Witaj, dowiedziałem się, że tu jesteś. Masz chwilę? Mogę cię prosić, już idę. Co Roberta znowu nabroiła? Nie wiem. Zostawiam cię. Muszę wymyślić sobie nowy znak. Może skorpion? Wciąż uważam, że jesteście do siebie podobne. luci albo... Strzelnia? Jak dobrze, że nie mam tak wypaczonego gustu. Najlepsze jest to, że nie lubisz organizować przyjęć urodzinowych. Przypominałyby horrory. Skąd o tym wiesz? Rozmawiałaś z moją matką? Tylko nie zabieraj mi Almy. Czemu jesteś dla niej niemiła? Twoja mama bardzo pomaga mi. Wspólnie zorganizują jej przyjęcie urodzinowe. Co? Wydało się. Mama ci nie mówiła? Umówmy się, że nie było tej rozmowy. Nic nie powiedziała. Ty też. A Luchano głuchła. Zostawię wam gazetę. Może znajdziecie coś dla siebie. Słyszałem, co zrobił Franco. Dobrze wiesz, że impreza urozinowa jest dla ciebie bardzo ważna. Nie do wiary. Tylko ty mnie rozumiesz. Pokłóciłem się z nim, bo uważam, że źle zrobił. Moja bratanica, najpiękniejsza, najelegantsza i najmodniejsza, będzie miała swoją imprezę. Powiedz tylko ile. Dzięki, ale na razie jeszcze nie wiem, co zrobię. Podaj sumę, chociaż w przybliżeniu. Za kilka dni wyjeżdżam. Ale będziesz na moich urodzinach? Oczywiście. Tylko nie pomogę w przygotowaniach. Nie musisz. Mam almę. Wszystkim się zajmiemy. Ale też nie będzie. Nie pomoże ci. Mielisz się W przyszłym tygodniu umówiła nas z organizatorem przyjęć. W przyszłym tygodniu? Jesteś pewna? Cześć, tu mija. Zastałam Almę? Tak, już ci daję. Mia, co słychać? Martwię się, bo Roberto, czyli twoja córka, dowiedziała się, że organizujesz mi urodziny. Jak to? Rozzłościła mnie i musiałam powiedzieć: Nie. Poczekaj, mam drugi telefon. Co się stało? Boże, muszę kończyć. To Roberta. Jeśli przeżyję, oddzwonię.